czterystu siedemdziesięciu wystawców, ponad tysiąc autorów i autorek, spotkania autorskie, panele dyskusyjne i warsztaty. W Krakowie trwają właśnie międzynarodowe targi książki. Magazynu Prolog nie mogło tutaj zabraknąć. Kamera jest, mikrofon jest, plan jest, ruszamy zwiedzać targi. Alku, twoja najnowsza książka Pod Czerwonym Aniołem to jest bardziej kryminał z elementami humoru czy komedia kryminalna? Bo czytałam takie recenzje, że to jest jedna z najbardziej kryminalnych twoich książek.
Wiesz co, niewątpliwie jest to jedna z najkrwawszych książek, ale ja obawiam się, że nawet choćbym gdzieś tam, wiesz, powziął takie postanowienie sam w sobie, tam w duchu, że to będą poważne książki, to chyba pióro mnie zawsze niesie trochę w komediową stronę. Faktycznie być może tej komedii tutaj jest mniej, bo bardziej się skupiłem na zabijaniu <laughs> poszczególnych bohaterów, ale wydaje mi się, że osoby, które oczekują tego, że będą się dobrze bawiły, będą się dobrze bawiły. Taką mam przynajmniej nadzieję.
Wykorzystujesz w tej książce taki bardzo znany, klasyczny motyw, tak? Zamknięcia w jednym pomieszczeniu grupy z, z, w jednym schronisku, tak? E, czy ty lubisz właśnie takie klasyczne kryminały, czy inspirujesz się nimi?
Wiesz co, dawno tego nie robiłem. Jak dostałem propozycję napisania książki świątecznej, to e, przestudiowałem swoje poprzednie książki świąteczne i pomyślałem, kurczę, wszystko już było <laughs> i nie chciałem też i powtarzać innych książek. I e, sięgnąłem wtedy, ja uwielbiam ten motyw u Agaty Christie i na e, usprawiedliwienie powiem, że pani Agata też go wykorzystywała wiele razy w różnych konfiguracjach, więc pomyślałem sobie, to znaczy, że to nie jest zbrodnia. Można powtórzyć scenerię pod warunkiem, że ma się inny scenariusz. No i wymyśliłem ten inny scenariusz i no tylko tak jak mówię, rozpędziłem się troszkę, jeżeli chodzi o mordowanie. To najkrwawsza moja książka, <laughs> najkrwawszy kryminał.
Ja cały czas jestem początkującą pisarką i to jest opowieść o moich doświadczeniach, o doświadczeniach moich kolegów, koleżanek. I ta pisarka, która początkuje, wybiera bardzo trudną drogę i trochę inną niż ja, więc zachęcam do poznania jej losu.
Poprzednie twoje książki zawsze zawierały wątek kryminalny. Tutaj nie ma trupów w szafie, ale to jest powieść o e, rodzinnych tajemnicach, trochę o takich skomplikowanych relacjach e, między kobietami. Powiedz, jak ci się pisało właśnie taką opowieść, która nie ma trupa, a jest e, mocniej e, i bardziej intensywnie o relacjach?
Trupa takiego fizycznego nie ma, jest dużo trupów w szafie. I pisało mi się to dokładnie tak jak kryminał, bo chciałam umieścić dużo zagadek, do których będziemy docierać po kolei, tak jak w typowym kryminale. A ta relacja między kobietami to też jest historia z mojego życia, z życia moich przyjaciółek.
To jest moja babcia, e, która też niestety, tak jak Eleonora, zachorowała w pewnym momencie i pisało mi się inaczej rzeczywiście, ale mimo wszystko korzystałam z tych schematów, które znam i no starałam się napisać to tak, żeby to była powieść obyczajowa, ale bardzo emocjonująca, z napięciem, no i zaskoczeniem.
Ostatnio w twoich książkach um, pojawił się temat związany z młodzieżą. Poruszasz w nich książ- problemy, które dotykają bardzo młodych ludzi. Zastanawiam się, bo widzę tutaj bardzo dużo młodych ludzi w kolejce z pozaznaczonymi fragmentami twoich książek, więc te książki są naprawdę bardzo ważne. To znaczy, że trafiasz z nimi w ich czuły punkt. Powiedz mi, skąd tak dobrze wiesz, co dotyka w tych czasach młodych ludzi? Skąd znasz tak dobrze ich problemy?
Po pierwsze z własnej przeszłości, która nie była łatwa, po drugie z profilu zwierzenia i prywatnych wiadomości, które dostaję. To jest w ogóle fascynujące, ponieważ dzisiaj już kilka osób mi powiedziało, że dzięki tym książkom z serii dla młodzieży dokonało coming outu przed swoją rodziną. Do, dosłownie kilka minut temu rozmawiałem właśnie z nastolatką, która miała za, sobie, za sobą kilka miesięcy temu próbę samobójczą i powiedziała, że dzięki tej książce Mój ostatni miesiąc zdecydowała się na rozmowę z psychologiem. To jest dla mnie bardzo wzruszające. Nie spodziewałem się w ogóle takiego odbioru.
W Nagle trup opisuje pani z przymrużeniem oko środowisko wydawców, korektorów, e, pisarzy i od razu ciśnie się na usta takie pytanie, czy korzystała pani z własnego doświadczenia i czy przypadkiem nie jest to powieść z kluczem?
Nie jest to powieść z kluczem. Bardzo się starałam, żeby nie była, ponieważ y, nie lubię robić takich rzeczy. Wolę wymyślać swoje, że tak powiem, sytuacje sama, przede wszystkim swoich bohaterów. Natomiast owszem, wykorzystałam tam bardzo wiele doświadczeń. Przede wszystkim doświadczenie tego, że praca w wydawnictwie to jest często jeden wielki, niekontrolowany chaos, z którego wyrastają często rzeczy zaskakujące, niesamowite, niepowtarzalne, które zachwycają wszystkich i nagle się okazuje, że to miało być właśnie to. Także jest tam dużo moich doświadczeń, dużo smaczków i to wszystko, obawiam się, jest prawda.
Komedia kryminalna wydaje mi się bardzo trudnym gatunkiem, no bo z jednej strony trzeba bawić czytelnika, ale nie przesadzić z tym dowcipem, no a trzeba też trzymać napięcie, trzymać, zbudować ciekawą intrygę kryminalną, która będzie ciekawić czytelnika. Więc jak pani dba o ten balans między elementami kryminalnymi a humorystycznymi?
Nie dbam w ogóle, nie. Po prostu to tak wychodzi, tak. To znaczy wiadomo, staram się, żeby historia sama kryminalna, ten wątek stricte kryminalny był takim szkieletem, na którym opieram całą resztę. Ale nie ukrywam, że ja bardzo lubię zbaczać takie kierunki właśnie komediowo-obyczajowe. Bardzo lubię portretować niesamowitych bohaterów, dawać im jakąś historię i tę historię właśnie wplatać w kryminał i przedstawiać to, co się dzieje w tle, te wszystkie interakcje między postaciami. To jest to, co mnie fascynuje najbardziej, tak? Więc y, to nie jest taki rasowy kryminał, dzięki temu, że to jest komedia kryminalna, nie kryminał komediowy, mogę się właśnie pobawić też troszeczkę w innej piaskownicy, tak? Natomiast wiadomo, musi być jakieś przestępstwo i to musi być przestępstwo szczególne, bo wiadomo, nie ze wszystkiego wypadałoby się śmiać, prawda? Nie wszystko będzie śmieszne.
Więc pewne rzeczy się od razu tutaj odsiewają, zosta- zostają inne. Tu akurat było proste. Dawno, dawno temu obiecałam komuś, pewnemu blogerowi książkowemu, że kiedyś pewnego dnia zabiję mojego redaktora, mojego osobistego. No i oczywiście komedia, w której akcja toczy się w wydawnictwie, to jest idealny, idealna okazja do tego, żeby redaktora skrzywdzić. Mój redaktor nie protestował, wprost przeciwnie, łaskawie zatwierdził, zgodził się robić za trupa. W ten sposób powstała książka.
Tak, jest to niespodzianka, zdaję sobie sprawę, dla, dla czytelników, którzy są przyzwyczajeni do moich mrocznych historii. To jest pokłosie opowiadania, które napisałem do wakacyjnej antologii e, komediowego i pomyśleliśmy, że warto by pociągnąć temat. No i wyszła właśnie świąteczna historia, prawie kryminalna. E, mam nadzieję, że zabawna, taka jest, taka była intencja. E,
A to nowość w twojej twórczości, bo blizny takie, takie twoje kryminalne książki nie są.
To prawda, no są mroczne, dużo emocji jest i to takich ciemnych, i ta ciemna strona człowieka, ale ja chyba nie jestem aż tak mrocznym człowiekiem. Zawsze byłem dosyć wesoły, może tego nie widać. Natomiast e, świetnie się bawiłem przede wszystkim przy pisaniu tej historii i chyba, e, no dobra, nie będę twierdził, że to jest gwarantem sukcesu, bo nie wiem jak będzie, natomiast nie wiem, czy jest zabawna, bo każdy ma inne poczucie humoru, ale ja miałem frajdę straszną pisząc to. Mam nadzieję, że mimo wszystko przełoży się to na odbiór.
Do tej pory znaliśmy cię przede wszystkim jako pisarza fantasy, a to jest taki gatunek, który daje ogromną wolność. Natomiast thriller i kryminał, no to jest gatunek, który jest zamknięty w ramach pewnej konwencji. Jak się odnalazłeś w takim razie w takim zamkniętym dosyć gatunku?
E, dosyć szybko. To nie jest aż takie trudne, jakby mogło się wydawać i chciałem przede wszystkim zobaczyć, jak uda mi się napisać e, no, thriller z elementami, z elementami kryminału. No, spróbowałem, poczytałem, pooglądałem różne rzeczy i okazało się, że jest z tym kupa zabawy, więc, więc napisałem, efekty można zobaczyć na półkach, ludziom się podoba, zbiera pozytywne opinie, więc misja wykonana.
A co było dla ciebie najważniejsze przy pisaniu e, książki? To znaczy budowa ciekawej intrygi kryminalnej, czy bardziej e, kreacja bohaterów?
Pisanie kolejnych słów. <laughs> Ale tak, e, tak naprawdę to e, kryminały, jak Agatha Christie powiedziała, pisze się od tyłu, na początku wiesz, co się wydarzy na końcu, więc na początku intryga, ale bohaterowie napędzają intrygę, te rzeczy są nierozerwalnie ze sobą związane, więc jedna i druga rzecz musi być, iść ręka w rękę.
A ta różnorodność gatunkowa, którą od ciebie dostajemy, to jest próba poszukiwania, odnalezienia siebie na rynku, czy bardziej szukasz, nie wiem, próbujesz swój warsztat i szukasz jakiegoś swojego własnego miejsca czy gatunku, który ci najbardziej będzie pasował?
Zdecydowanie to drugie. Widzę jakąś ciekawą rzecz i myślę, co mogę z nią zrobić. W sensie takie różne pomysły zostają czasami z tyłu głowy i później przychodzi myśl, a może by to przekuć w książkę. Pomysł na salę narodził się przy oglądaniu filmu To nie jest kraj dla starych ludzi, adaptacji Cormaca McCarthy'ego. Pomyślałem sobie, ten styl, ten bardzo oszczędny styl i prozy McCarthy'ego, i samego filmu braci Coen, jakby to się dało przełożyć na polskie realia. Więc spróbowałem, bo czemu nie? Co się najgorszego może wydarzyć?
Super, dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję.
Max, znamy cię przede wszystkim jako autora krwawych thrillerów, tak? Ostatnio pojawiły się też twoje książki dotyczące mrocznych postaci prawdziwych, ale od pewnego czasu jest tak, jesteś także autorem książeczek dla dzieci. Powiedz mi, jak było przejść z tego mrocznego świata do świata dziecięcej wyobraźni?
Wiesz, to było tylko przejście w, w tej formie literackiej, bo ja cały czas wracam do jakichś książek z dzieciństwa, cały czas sięgam po te klechdy, czy legendy, czy te książki właśnie przygodowe, młodzieżowe. One są dla mnie doskonałe, one mnie zawsze fascynowały, one zawsze budowały jakiś mój świat. Obok tych lektur, które czytam, poważniejszych oczywiście, ale uwielbiam tę lekką formę, dlatego tu musiałem zmierzyć się tylko z tym wyzwaniem właśnie literatury dziecięcej, bo to było wyzwanie, ale ja lubię wyzwania, dlatego myślę, że czytelnik tak samo dobrze się bawi jak ja. Po rozpoczęciu procesu pisania tej pierwszej książki zobaczyłem, że to jest tak samo dobre jak czytanie, a nawet lepsze, bo można jeszcze modelować i samemu się jeszcze nie, nie wiadomo dokąd się zmierza, bo ja tak samo chcę zaskoczyć to dziecko, jak sam siebie, więc te sekrety, te zagadki, to jest to, co chyba budzi w nas też te dawne, wspaniałe emocje, odmładza, a, a chyba nie może być nic lepszego w literaturze niż odmłodzenie.
A ym, czy Max mówił o tym, że dla niego to zmierzenie się, wejście w świat wyobraźni dziecięcej było, było y, wyzwaniem. Czy dla ciebie było wyzwaniem odwzorowanie tego, co napisał Max?
E, właściwie to nie za bardzo, dlatego że tak jest plastycznie napisana ta książka, że szybko można sobie jakoś wyobrazić, wyimaginować, jak będą wyglądały te, te twarze głównych bohaterów i te wszystkie sytuacje, które tam ich spotykają, prawda? E, na pewno było dużo prób, zanim już doszłam do, do takich sensownych tych buziek Eryka, Ewy i brata Eryka, więc, ale myślę, że fajnie wyszło, że, że jakby wszystkie te cechy, wszystkie te cechy, które, o których napisał Max, zostały zachowane w tych ilustracjach i te dzieciaki, główni bohaterowie, oddają jakby wszystkie cechy narysowani, tak, tych, tych opisanych przez Maxa dzieci.
Wyszło bardzo fajnie.
Więc myślę, że tak, że udało się.
Czy takie powieści gatunkowe, jakie pani pisze, czyli powieści historyczne czy obyczajowe z historią w tle, mogą nam pomóc zrozumieć historię, mogą nam pomóc właśnie te, zrozumieć na przykład te skomplikowane relacje międzyludzkie?
Głęboko w to wierzę. Jeżeli dzięki moim książkom ktokolwiek zechce zgłębić temat, to jest wartość dodana. I tak jak zawsze powtarzam, powtórzę to po raz kolejny, ja nie piszę dla osób, które interesują się historią, bo one sięgną sobie po inne publikacje. Ja piszę dla tych, którzy nie lubią historii i przemycam to, co najważniejsze. A jeżeli zainteresuję przy okazji kogoś historią, to mówię, to ogrom, ogromna radość.
Miesiąc temu ukazała się antologia Sekrety Orientu. Ty jesteś również autorką serii arabskiej, bardzo emocjonującej i pełnej dramatycznych zwrotów akcji. Polki bardzo pokochały, jak widać, te powieści z wątkami Orientu i rozgrywające się na Dalekim Wschodzie. Jak myślisz, skąd ten fenomen te, tych motywów w polskiej literaturze?
Znaczy, mnie się wydaje, że tak samo jak y, ci wszyscy mężczyźni z tych krajów arabskich są zafascynowani polskimi kobietami, to działa również w drugą stronę, czyli nasze polskie kobiety i dziewczyny są zafascynowane tymi mężczyznami, bo oni są tacy trochę tajemniczy i, i na pewno to, to je przyciąga, to je przyciąga właśnie ta tajemniczość, te sekrety.
A powiedz mi, jakie opowiadanie dołożyłaś do tej antologii?
Moje opowiadanie to jest w zasadzie przedłużenie serii, czyli jest to takie opowiadanie dodatkowe, taka wisienka na torcie i ukłon w stronę czytelniczek i opowiada o bohaterach drugoplanowych z serii właściwej.
Akcję umieściłaś w małej miejscowości i to jest ta, takie małe miejscowości to są specyficzne lokalizacje, dlatego że no właśnie, z jednej strony wszyscy się znają, tak? Czyli trudniej się ukryć, trudniej zrobić coś złego, no bo wszyscy o tym wiedzą, ale z drugiej strony społeczność bardzo chroni swoje tajemnice, prawda? Bardzo chroni swoich mieszkańców. Czy pisząc tę powieść właśnie chciałaś trochę poobserwować ten fenomen, ukazać nam, jak to, te, te, te społeczne zależności właśnie w takich małych miejscowościach działają?
Tak, ja też jestem z takiej dosyć małej miejscowości. Tutaj tak naprawdę to miasto jest dosyć istotne, dlatego że to jest byłe miasto wojewódzkie i takich miast wojewódzkich byłych w Polsce jest sporo. One w momencie przemian ustrojowych utraciły swoją rangę, a tym samym ten układ sił tak naprawdę został nieco zaburzony, więc chciałam ująć ten temat z tej strony. I tak naprawdę dlatego stworzyłam fikcyjne miasto, Żeby jakby mieszkańcy tego miasta absolutnie nie, nie identyfikowali się z bohaterami, z wydarzeniami, ale żeby pokazać właśnie kamieniec jako taką, jako formę zjawiska, jako, jako formę takiego społecznego, społecznego trendu, czyli tego, jak życie w takich miastach nie bardzo maleńkich, ale też nie ogromnych metropoliach wygląda i jak te zmiany ustrojowe, które tak naprawdę zaszły mnóstwo lat temu, wpłynęły na takie administracyjne podziały, ale układu sił tak naprawdę przez wiele, wiele lat nie udało się zmienić.
To był bardzo intensywny, ale też wspaniały dzień. Mamy nadzieję, że jeśli nie mieliście okazji przyjechać do Krakowa, to dzięki naszej relacji poczuliście trochę panującą tutaj atmosferę. A my teraz już żegnamy Kraków, żegnamy targi i wracamy pełni wrażeń do domu. Do zobaczenia. Cześć.